No, niesamowicie jest. Jestem w lekkim szoku. To już jest któraś czternasta godzina mojego pobytu tutaj. I zastanawiam się, co mam do cholery zrobić ze swoim czasem, bo mam go mnóstwo i nie bardzo mam, nie bardzo mam pomysł na to, co mogłabym, co mogłabym zrobić, żeby się czymś zająć. Robert buduje. Buduje dom, drugi dom. Wczoraj pojechaliśmy do sklepu, kupił, kupił części. Teraz jest zajęta, ja chodzę i zastanawiam się właściwie, co mogłabym zrobić. O, możecie zobaczyć, jak to wygląda. Robert mieszka, Robert mieszka w takim domku. Tutaj ma wszystko, łącznie z, łącznie z kuchenką, która wygląda tak. Łóżko, tam jest mój laptop, na którym pracuję, z którego przesyłam wam, <laughs> przesyłam wam e, materiały. Nieźle, bardzo nieźle. Bardzo nieźle. Ale ja się uśmiecham, bo naprawdę no, da się to przeżyć. Tu jest kuchnia. Tak, tak wygląda kuchnia. To jest kuchnia właśnie. Tu są nasze krzesła, na których siedzimy jedząc kolację albo obiad. Yy, tutaj jest yy, mini szafa, w której Robert przechowuje sobie wszystkie rzeczy. Lodówki nie ma oczywiście, no ale kto by chciał lodówkę. Tutaj są wszystkie niezbędne środki czystości, trochę śmietnika. Yy, a tu jest Robert, który, który właśnie dzielnie buduje yy, kolejny domek. Tak, właśnie do Was macha. Widać? O, właśnie tam jest Robert. I buduje następna, następny domek, który jest mu potrzebny. What for you building this?
To put all my good stuff in my clothes and and to have more room. All the
Okay, you want a next, you want another room to, to live, yeah?
yeah,
Okay. Po prostu buduje sobie drugą część, bo już ma za mało miejsca, no ma za dużo rzeczy.
my my worldly possessions.
Yeah. I robi to wszystko sam, dosłownie sam. Niczego nie kupuje właściwie, bo nie ma na to pieniędzy. Wszystko, co znajdzie, wszystko, co uda mu się dostać od ludzi, wykorzystuje. To jest wszystko potrzebne, wszystko się przydaje i wszystko ma swój cel i sens. Tam jest prysznic, w którym, w którym jest podłączony system, system nawadniania z rzeki bezpośrednio, więc można się tam wykąpać. Dzisiaj rano się tam kąpałam. Nawet zdołałam umyć włosy. Tutaj mamy, tutaj mamy kuchnię, czyli tą część do mycia. System wygląda tak, że jak chcesz wody, jak potrzebujesz bardzo wodę, to musisz odkręcić tutaj. O, kurek i woda leci. To jest wszystko woda z rzeki, po prostu z rzeki. O, tak sobie woda leci.
The other one too.
Hmm?
You got to open the other one too.
I will, I will show, I will show.
Yeah.
Robert bardzo chce, żebym wam pokazała, że stworzył sobie, stworzył sobie system, który polega na tym, że ma trzy różne odgałęzienia tej, tutaj tego systemu całego wody, czyli ma jedno doprowadzenie do prysznica, drugie ma doprowadzenie do podlewania ogrodu, a trzecie do kuchni, tak? Czyli jest to bardzo zaawansowany sposób. I to wszystko zrobił sam. I wszystko, wszystko sam musiał stworzyć. Tutaj jest, tutaj jest lampa solarna, która łapie energię. Agregat jest gdzieś w środku. Właściwie tu jest wszystko, co tylko można potrzebować do tego, żeby przeżyć. W kuchni same warzywa, bo Robert, Robert zdrowo się odżywia, jest wegetarianinem, więc je same warzywa, owoce. Większość rzeczy sam sobie hoduje w swoim ogrodzie, czyli ma wszystko to, co jest niezbędne do życia. Mm, trochę rzeczy kupuje w sklepach, ale te trochę rzeczy to znaczy, to jest na przykład dżem z imbiru, to jest na przykład odrobina ziemniaków, e, krakersy, bo je lubi, a reszta to są wszystko rzeczy, które rosną tam, które sam wypielęgnował, sam posadził e, i sam zbiera. Pierwszy posiłek dzisiaj pewnie będzie około godziny szesnastej, bo Robert rano je awokado, później pije dużo wody, a po południu je porządny posiłek składający się z pomidora, z ziemniaka i jeszcze kilku innych warzyw lub owoców. To znaczy, co mu odpadnie pod rękę, ale on to wszystko robi świadomie, bo, bo bardzo zdrowo się odżywia, więc to nie jest tak, że przypadkowe rzeczy on sobie tam zbiera, tylko po prostu zbiera te rzeczy, które, na które ma ochotę i które są zdrowe e, dla niego. I dla mnie, mam nadzieję, też będą zdrowe. Ale na razie żyję, więc, więc zobaczymy, co będzie dalej.
This to sing. The nicest is the one with guitars. No, first start with drums and then the guitars and then the singing. Sit down.
No, I will stand. I'm making film.
Oh, I don't know if this is any good. Exactly how to work this, I don't know, but it, uh, I don't think this is ready to shut it up. Oh yeah, well, an error occurred. Okay, we'll um, go back to the top. Get rid of that one. Yeah, come on. Um, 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 um. I think the name is Corina. No. Corina. I wonder you must have seen that kind of dancing.
Maybe someday. Uh, somehow I was, but I'm not sure.
That's all what you get when you go to Tahiti.
<laughs> I had never been in Haiti.
Yeah, that's her. She won the contest.
You like her?
Nah, it's just uh, music. Mostly the music.
You like how her dance, yeah? You like her dance?
Huh?
I'm asking about...
No, not really. It is just inquisitive, you know.
It's so good with the drums. You seen that before?
No.
You hear that?
Chodzenie po buszu nie jest, nie jest normalne i nie chcę tego robić. Tam idzie Robert. Poprosiłam go, żeby zaprowadził mnie do swojego starego domu, no to to robi, tak? Tylko nie powiedział o tym, że będziemy szli przez samo serce buszu, gdzie nie ma drogi. Więc yy, pełnymi, z pełnymi portkami przedostaję się przed ha- przez chaszcze, próbując przeżyć. Nie wygląda to zbyt ciekawie, bo ja się po prostu wszystkiego tutaj boję, bo tu jest dziko, tu nawet nie ma jak przejść. Ale idę. Robert, Robert się bardzo, bardzo dobrze tutaj czuje i nie ma najmniejszego problemu z tym, żeby, żeby się przemieszczać. Ja mam trochę większy problem w łażeniu po, w łażeniu po krzakach. Mam nadzieję, że przeżyję. To jest droga usypana, on ją kiedyś, kiedyś sam usypywał.
Busz wygląda fantastycznie, tylko te wszystkie odgłosy i zwierzęta, które plączą się pod moimi nogami, jak również pająki wielkości mojej ręki, nie są zbyt przyjemną rozrywką. I na pewno nie taką, której sobie mogłabym kiedykolwiek zażyczyć. A teraz muszę przyspieszyć, bo za chwilę przywali mi wielka palma w głowę.
You look at this.
Okej.
If you drive the yelling out of the window, you feel this.
Okej, I will look out.
You see it?
Aha.
It's called waiterwater.
Na wszystko trzeba uważać, łącznie z tym, że wszędzie zwisają pająki.
We call it waiterwater.
Robert mówi, że tutaj są takie kolce, którymi można sobie...
That means wait a minute when you get hooked with this to unhook yourself.
Aha. Którymi można sobie zrobić wielką krzywdę. Ja myślę, że tutaj wszystkim można sobie zrobić wielką krzywdę. Nic nie jest normalne. Jezu, Jezu Chryste. Upał jak diabeł. Przeżyjemy, zobaczymy. Zobaczymy. Robert się martwi, czy ja przeżyję. Bo wyglądam na tak przestraszoną, że nie wiadomo, czy iść ze mną dalej, czy nie. Ale chyba możemy iść. Dopóki idziemy po twardym, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Will you tell me what does mean to be happy?
Happy?
Mm-hmm.
What do you mean, happy?
For you, what does mean to be happy?
I wouldn't know.
But are you happy?
All the time, yeah. I might curse a bit about pain, but I'm still looking at this and think, oh, what the hell, I'm, why should I complain? Hmm?
So what people should do to be happy?
That, nothing. They shouldn't even think about it. The moment you think about happiness, it's not there. Don't look for it.
But you have to do something. You have to work. You have to...
Oh, you have to change yourself. That's all you have to do. Live, living in harmony with nature and with other people.
But what does it mean? What does it mean?
No, no hate, no jealousy, no ambition.
People are... People.
All that's got to go before you can be. And then you enjoy life. You don't need, you know, you don't need pleasure either. You enjoy it automatically. Everything you do. If you like to work, then you enjoy it.
And you enjoy your life?
Yeah, yeah, I enjoy.
Even if you sit here on a pla- in a place where you were born and you are living?
Yeah, yeah, I know, I know, I know. Oh, yeah.
Is it a little bit strange feeling to be here again?
No, I thought about it a few times. No, no, it's easier down there now, close to the beach. You know, everything comes to an end.
Okay.
You know, you can't keep going with, uh, it was for everybody the same.
I don't know. It's mostly difficult to talk about, you know. I never worry about, about it.